Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnej minigierce na moim kanale i dzisiaj ze mną Pierog oraz Hades. Siemano, chłopaki.
Siemanko.
No siemano.
Okej, dobra, właśnie jesteśmy przeteleportowani. Jak pewnie już zdążycie się zorientować, jest to nowa świąteczna minigierka na Mineplexie. Zauważyłem, że oni tutaj co jakieś takie większe okazje dodają nowe minigierki, nie? Ostatnio chyba na Halloween było też.
Tak, było też, pamiętam, nagrywaliśmy z Gadrinem, tak?
Aha. Tak.
Mhm.
Dokładnie, chyba tak, chyba z Gadrinem nagrywaliśmy. No i dobra, ogólnie ja wam powiem, że nie grałem w tą minigierkę zbyt długo. Tutaj Pierog z Hadesem grali w to więcej ode mnie i oni wiedzą już mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Ja przeszedłem tylko pierwszy, że tak powiem, challenge, za chwilę dowiecie się, o co chodzi. Przeszedłem pierwszy challenge i dalej już nie szedłem, bo nie chciałem sobie po prostu spoilerować. Wolałem sobie zostawić to na odcinek, tak żeby z wami tutaj to przejść. I może Pierog powiesz, o co tutaj chodzi mniej więcej?
Dobrze, czyli tak, z grubsza chodzi o to, że musimy przeprowadzić na koniec całej naszej drogi świętego Mikołaja, który nieustannie będzie atakowany przez potwory, to są głównie szkielety, pająki i tak dalej, i tak dalej.
Aha.
I właśnie mamy serię takich różnych wyzwań, które musimy pokonać, żeby zwolnić drogę naszemu...
Rozumiem.
What, widzieliście to?
No.
Tak, właśnie widziałem, okej.
Zwolnić drogę naszemu Mikołajowi i... Tak.
What the f...
What?
Widzicie?
What, co tutaj się stało teraz?
O, dobra. Działa, okej. Ogólnie tutaj te serwery są tak strasznie zlagowane. Nagrywamy to o pierwszej w nocy już w poniedziałek. Ta minigierka została dodana jakoś w niedzielę wieczorem chyba, nie?
Chyba tak.
To jest coś niedziela wieczorem.
No, także nagrywamy to w poniedziałek o pierwszej w nocy. Ja wam postaram się to wrzucić jak najszybciej, żebyście od razu mogli tę minigierkę sobie tutaj obczaić. Mam nadzieję, że ta minigierka wam się ogólnie spodoba. Tutaj jak na razie musimy rozwalić po prostu ten cobblestone tak, żeby te sanie, tak? Przyjechały.
Tak.
Tak, musimy cały ten cobblestone tutaj...
Okej.
Tylko że teraz musimy przejść tam dalej, bo tu się jakoś tak dziwnie rozsypało, bo ogólnie...
Kopcie to szybko, bo ten... Ja tu staram się was osłaniać, ale ich jest coraz więcej.
Dobra, okej. Ja już tutaj mniej więcej to rozwalam. To chyba tak na 4 kratki w górę mniej więcej, nie? Trzeba rozwalić.
Ale tak, ogólnie za każdym razem ten cobblestone rozsypuje się w taki regularny sposób.
No jakoś tak.
I teraz, szczerze powiedziawszy, zdziwiło mnie to, że to
A to jest jakiś inny.
O.
jakoś tak dziwnie się rozsypało wszędzie z tego cobblestone'a.
No. Ale wiesz co, no nie ma co się dziwić, przecież tutaj próbowaliśmy chyba z 10 minut wejść na tą arenę. Tak, naprawdę, takie zainteresowanie z tą minigierką, no ale strasznie dużo osób próbuje tutaj grać, więc nie ma ten. Nie ma co się dziwić, że jakieś tam lagi i błędy mogą występować, ale mam nadzieję, że mimo wszystko nie utrudni to nam rozgrywki, będziemy mogli sobie tutaj spokojnie dojść do końca. Ogólnie ile to trwa mniej więcej?
Dobra.
Jedziemy.
Taka...
Trwa około 15 minut, ponieważ timer jest po prawej stronie, masz time left.
Aha. A faktycznie jest 12,7, no. No, jest.
To chyba się zaczyna od 15 minut. No i właśnie tak pokonaliśmy, tak jak już widzicie, pokonaliśmy tego pierwszego challenge'a i teraz już przechodzimy do drugiego challenge'a.
Pierwszą falę.
I w tym challenge'u chodzi o to, że musimy naszego Mikołaja przeprowadzić przez dziurę, a w tym celu będziemy musieli tam stworzyć most, a żeby ten most powstał, musimy przeciągnąć dokładnie 4 dźwignie, które są pochowane na mapie, na którą dopiero zaraz zostaniemy wpuszczeni.
Okej. Okej. Dobra, a gdzie one są? Wiesz, gdzie one są, czy nie?
No, No wiem, wiem, wiem. Na przykład tutaj po prawo jest taka wieża ze stone'a i tam na samej górze jest
Aha, widzę.
Na górze.
A, dobra, okej, to ja się tutaj wybiorę.
właśnie wajcha.
Wy wiecie ogólnie, gdzie są tutaj wszystkie te dźwignie, czy nie?
Mhm.
Tak w miarę.
Ja właśnie biegnę do wajchy, do której...
Dobra, to weźcie tam wszystko ogarnijcie. Ja wezmę to, może uda mi się tam dojść jako pierwszy, uwaga.
Dobra, ja już widzę, że tutaj do jednej wajchy biegnie jedna osoba, do drugiej biegnie druga, także ja myślę, że pobiegnę sobie po prostu po prezent, bo warto trzeba też wspomnieć, że na każdym takim tym są schowane dwa prezenty i takie prezenty to są po prostu dodatkowe punkty, które na koniec przeliczają się nam na dodatkowe gemy na serwerze, które tam możecie wydać na różne nowe klasy, ale to już chyba wiecie, jak działa system gemów na Mineplexie.
O! Jest! Udało mi się. Dobra. Aha. Okej. Tak, to już raczej jasne. Dobra, to ja tam już jakby jedną zaciągnięta. Nie wiem, gdzie jest reszta, więc to już muszę tutaj na was czekać.
Ogólnie za redstone możesz iść również, bo one ten prowadzą do dźwigni.
Aha. Okej, dobra, zaraz zobaczę, może tutaj jeszcze coś ciekawego odkryję. Jakby tam...
Nie,
O, widzę, jest redstone, a tam już ktoś jest, coś nie ma sensu raczej. No kurde, już chyba wszystkie, co? Zaraz będą.
nie, dwie dźwignie, bo to na ten pasek na górze nam o tym mówi.
Dobra. Czekaj, zobaczę, czy ta...
Dobra, już, powstaje most,
Jest,
Jest?
zobacz.
Dobra.
idziemy,
To
Tak, już cztery wszystkie dźwignie przyciągnięte.
no.
Okej, to ja już tam lecę do was.
Uciekamy.
Jezu, strasznie dużo tutaj pająków, chyba z każdą chwilą jest coraz więcej ich, nie? Także trzeba tutaj się spieszyć.
I ogólnie jeżeli gracie tutaj, to nie polecam skakać tam na dół, bo
Bo zginiecie.
no kurde, ja chciałem jakoś tak, a to od razu, bo zginiecie.
Bo zginiecie, no.
Dobra, okej, co teraz, Pierog, co teraz? Chyba trzeci challenge, tak?
Teraz tak trzeci challenge i będziemy musieli po prostu przejść przez falę nacierających na nas bałwanów, ale to już myślę zobaczysz.
Okej. Dobra, what the fuck?
What?
Koleś sobie przeszedł, nie, spoko, spoko, tak to jest właśnie, jak widzicie.
Jak jest 11 tysięcy osób na serwerze
Na Mineplexie.
No właśnie, <laughs> czyli takie coś może się tutaj zdarzyć, znaczy nie ma co mieć pretensji do tego.
i się wszystko laguje.
Dobra, gdzie mam lecieć, co mam robić?
Teraz tak, może chodźmy w prawą stronę, ponieważ tam jest ciężej, ale zaraz wszystko na pewno zobaczysz to i myślę, że powinieneś to całe ogarnąć.
Dobra. Okej. No, dawaj, dawaj.
O, dobra.
Ogólnie to nie staraj się wchodzić na bałwany, bo polatasz sobie w sumie.
Okej, jest. A, dobra, <laughs> okej, czyli muszę wchodzić te szpary między
What, u mnie one idą w ziemi.
Serio?
nimi, tak?
Mhm.
Możesz się jeszcze zabijać, żeby torować sobie ścieżkę. O, i wyleciałem sobie.
Okej, dobra. O, patrzcie, normalnie jedna kratka tu jest z przerwy. Nie ma opcji.
To jest chyba w sumie najtrudniejszy element tego całego, no, mapy.
Wyleciałem, fuck. Aha. O, fuck. Dobra, okej.
Bo ogólnie, chociaż nie, myślę, że nie będę teraz mówił następny challenge, co zobaczycie, chociaż mogę wam z ręką na sercu powiedzieć, że mi się wydaje, że ten jest najcięższy.
Dobra. Okej, dobra. A tutaj może bokiem warto, co? Bo widzę, że ty coś próbujesz.
Ja właśnie tutaj przechodzę bokiem. Mhm.
Dobra, to zobaczymy. A co my tutaj musimy zrobić, jak dojdziemy na koniec? O co chodzi?
Musimy dojść na koniec, tam chyba leży prezent i na
Bacona.
Aha.
bacon trzeba ustać.
Kurde, dobra, to ciężko będzie. 9 osób zostało teraz. Im mniej, tym gorzej, nie? Tym ciężej będzie nam.
Dokładnie.
Mhm. Ponieważ patrz, jak jest nas więcej, to po prostu jest nam łatwiej ich zabijać tutaj wszystkich.
No rozumiem.
A ja może pójdę na drugą stronę, bo tam widzę, że jeszcze tego nie ogarnęli.
Rozumiem. Dobra.
A to w sumie po drugiej stronie aż tak ciężko nie jest.
Ja już tutaj powoli te bałwany wybijam. Kurde, nawet nieźle mi idzie z nimi.
Ogólnie no nie powiem, bo te bałwany mnie nie dotykają, nie? A latam w górę, nie?
Dobra, okej, chodź, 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 chodź. No właśnie, kurde, też to widzę. Hades, dawaj, lecimy tutaj bokiem.
Dawaj, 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 dawaj. I już lecę chyba.
Aj, poleciałem, dobra.
O nie, nie poleciałem jednak. Poleciałem.
Kurde, ja też właśnie, no strasznie ciężko. Strasznie ciężko, nie wiem, czy damy radę to w ogóle przejść teraz. Jeżeli nie, to będziemy dalej próbowali, no ale nie będziemy się raczej poddawali, co panowie? Mamy jeszcze 8 minut, kurde.
Mhm.
Kolejne challenge są szybkie, czy takie też dosyć żmudne?
No, znaczy mogę zaspoilerować, bo to w sumie jakoś super nie jest, że w ostatnim challenge'u jest boss do pokonania. W sumie do przewidzenia nawet.
O! Dobra, okej. Fuck. No nie da rady, tam nie ma bata na merolkę, że tam pójdziemy.
Te bałwany cię nie dotykają, a ty lecisz tak naprawdę. To też jest takie...
No stary, no właśnie, za dużo osób, za dużo osób tutaj jest. Fuck.
Mhm.
Może nie za tyle osób, tylko serwery są zlagowane.
Ej, chodź, patrz, patrz, musisz, chodź, strzelać tutaj do tego. Dobra.
Ej, udało się!
Jak?
Udało się.
Co?
Tego golema bi na środku.
Ktoś tam, no ktoś tam to wziął.
To!
Stary, no
Jest!
No.
patrz, teraz już tutaj tego golem na środku.
A, jakiego? O fuck, golem! Mamy go bić czy
Dobra.
No jest golem na środku.
jak?
Tak, masz
No, mamy go zabić, ale
Dobra.
go zabić.
już.
O, to super, dobra, nice. Nie wiem, jakim cudem to się udało, ale...
Ale on ogólnie strzela ludźmi, więc uważaj.
O kurde. No właśnie widzę, chyba mną strzelił.
Jest, jest, dobra, jedziemy dalej.
Wow, ale super teraz, fajnie. Strasznie fajnie zrobiona minigierka.
Mhm.
Co tym razem?
Dokładnie.
Musimy... What the fuck?
Teraz patrz, są takie jakby glizdy latające tutaj. Boże, glizdy.
Widzę, widzę.
Oj, patrz, patrz, patrz. Po prostu trzeba to przejść i to się pojawia na tym pole, gdzie są grzybki.
I mamy...
O.
Okej, mamy na nich chodzić, tak po prostu?
Mhm.
Tak.
No to fajnie, że mi zasłaniasz pierog.
No.
Ogólnie tam uważaj, nie?
O fuck.
Bo tam trzeba w pewnym momencie skoczyć na
No właśnie.
Skoczyć z tego na drewno.
drewno.
Okej, dobra, to próbujcie, bo mi już tutaj nie wyszło. To jest tylko jedna taka?
Nie, dwie zawsze idą, dwie naraz.
Okej, dobra.
Ale naprawdę bardzo fajnie. Kojarzy mi się to z Twilight Forest i no, z tą twierdzą, bo jest akurat, nie?
No, no, no. Fajnie, ale kurde, strasznie fajna minigierka.
Takie, no.
W ogóle nie spodziewałem się, że aż tak fajnie to przygotują. Okej, tutaj nie dam rady wejść. Tam po prawej stronie co? Co tam trzeba zrobić?
Po prawej stronie nie wiem, nigdy tam nie chodziłem.
Okej.
Fuck, dostałem laga i spadłem. Oj, kurczę, dobra.
Dobra, ja tutaj teraz będę sam leciał, więc może dam radę. 7 minut mamy. Damy radę chyba, co? Tak mi się wydaje.
Powinniśmy dać radę, bo to jest już czwarty challenge.
Okej, dobra. O!
Tylko,
Jest, udało się.
Kurde, spadłem, nie?
jak tutaj jakiś tym mistrzem parkura nie jesteś, to...
Jak to nie jesteś?
No nie.
No dobra, podejmij wyzwanie najlepsze czasy z wszystkich.
O, fuck.
Ej,
Spadłem.
Ale myślę, że powinieneś raczej się zająć <laughs> zabijaniem zombiaków.
ogólnie tu są...
Dobra, okej, to ja mogę się tym zająć. Tam ktoś leci w ogóle na tych gwizdach? Jest tam ktoś, dobra. To powinno być dobrze.
Ktoś tam próbuje.
Ja byłem przed chwilą całkiem daleko, ale...
Dobra, Jezu, ile tu jest zombiaków, ja pierdzielę.
No. To są złe dzieci, które nie dostały prezentów, nie?
Oh my god. No właśnie.
Jak dostałem ten... Jak mnie sklepały.
Padłeś? O, fuck, stary, dobra.
No, ja sobie polatam tu za wami.
No to trudno, my tutaj będziemy lecieli. I ty możesz nas spektować, czy nie?
Tak, tak, tak.
Tak, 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 mogę.
A, to o tyle dobrze, o tyle dobrze można tutaj spektować. To dawaj, Pierog, próbujemy. Musimy teraz sami. Kurde, 7 osób coraz mniej.
Ja sobie dam radę zaraz, a jak nie, to jak ktoś na pewno.
Dobra. O, jakiś typek tam wskoczył. Teraz czekamy chyba na... O, fuck! Małe, małe śmiecie.
Ej, stary, ja stąd muszę uciekać, nie?
No uważaj, uważaj lepiej.
Ja lecę na tą glizdę lepiej.
Ale łuk, pamiętaj, łuk masz.
No i co z tego, że mam łuk? Stary, one są tak szybkie, że
No to skocz sobie gdzieś do wody.
Co z tego, że mam łuk? Ten łuk nic nie daje.
ja z miecza ich nie mogę trafić. Dobra, okej, lecę tędy. Jestem, dobra, tutaj jestem przynajmniej bezpieczny tak w miarę.
O nie, o nie, fuck! Zapomniałem, że w jednym miejscu trzeba zeskoczyć z tej niebieskiej glizdy.
Nie mów, że spadłeś.
Ogólnie jakiś typ doszedł tu, no nie?
No.
Ale on nie chce zebrać tego, nie? Tego prezentu.
No.
Serio?
No naprawdę.
Co za nobek.
I skacze dwukrotnie w sumie.
What the fuck? Fajnie, to chyba tutaj trzeba było skoczyć.
Może on tam...
<laughs> Na drewno.
No, tam trzeba właśnie na te drewno przeskoczyć.
No on tam, tam, tam.
Dobra, okej, szybko, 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 dawaj, dawaj. Fuck! Ucieka mi! No nie, nie dam rady. Shit! Niech on to ten!
A to dobrze.
No to do wody możesz uciec, nie? Zawsze. W wodzie wolniej idą.
No okej. Dobra, no to prawda, to prawda.
No widzę, że...
Nie da się jakoś tutaj ten, wejść na kamień i z kamienia gdzieś tam na tą glizdę dalszą czy coś? Chyba nie. Ja pierdzielę, ich tu jest, masakra.
Nie.
Dobra.
Fuck.
Kurde, no to co, nie dam rady? Panowie, no.
Nie wiem, myślę, że powinniśmy jeszcze dać radę. 5 minut to jeszcze jest całkiem sporo.
Dobra.
Ewentualnie padniemy na następnym challenge, czyli to już będzie ten challenge z bossem.
Bosie.
Spoko, spoko. Ja tutaj, okej, będę starał się zabijać te zombiaki, żeby one aż tak bardzo nie przeszkadzały, chociaż nie wiem czy...
Mały po lewej do ciebie, czy tam prawej.
Dobra, nie widzę. Nie ma go już. A, tu jest. What the fuck, ja go nie widzę, on jest zbagowany.
Jest.
Zabiłem go czy nie? Jeszcze nie, nie?
O, jest.
Dobra, dobra, przeszliśmy dalej.
Jest!
Tak, zobacz, bramy się otwierają.
Udało się? Nice, dobra, okej. Kurde, jak dobrze, że ten, że...
Ogólnie ten duży zombie teraz idzie, nie? Więc uważaj.
Aha. Dobra.
What?
No właśnie wyszedł.
Wow!
Co mamy z nim zrobić? Zabić go czy jak?
Zabić go, no.
Ej, pierwszy raz go widzę.
Serio?
Bo zawsze to jeszcze tam po prezenty biegałem, jak już drzwi się otwierały.
O kurde. What the fuck? A jeszcze tutaj...
O, już padł.
O dobra, nie żyje.
Padnę! Ja pierdzielę.
Uciekaj.
Dobra, uciekam.
Dobra, biegnij
Ale
Chodź,
tam, tam.
nie w tą stronę.
chodź, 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 chodź.
O kurde, są
Dobra, tędy.
Dobra, i teraz może ci wytłumaczę teraz już przed tym,
lekkie ściny.
Dobra.
możesz tego nie zrozumieć. Czyli tak, pojawia się tutaj boss i będziemy musieli go bić, ale co jakiś czas wyskoczy nam w naszym eku
Okej. Mhm. No.
Wełna.
kolor wełny i będziemy musieli po prostu na prawidłową wełnę ustać.
A, color shuffle, jak rozumiem.
Mhm, no,
<laughs>
Tak.
coś takiego.
Dobra, okej.
Ale fuck, zbugowany jakiś zombie mnie bije.
Właśnie...
Zabije mnie zaraz.
Ja nie widzę go.
What? Umarłem.
Padłeś? Ja pierdzielę.
No.
Ale padłeś.
Sam tu zostałem, no nie. No nie, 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 nie,
No dasz
Dobra, ale patrz.
nie, nie.
radę.
Okej, zobaczymy, czemu to się w ogóle nie otwiera jeszcze.
Mały zombie, bij małego zombiego.
No bo musicie wszystkich tych.
Zabić wszystkich zombiaków?
Mały zombie za tobą.
Mhm.
Mały
No, ma
Dobra,
zombie za tobą.
zombiego.
widzę, widzę. Okej, dobra, zabity.
Dobra.
Wow, sam zostałem.
What, jakiś typek już tam biega. What?
No. On ogólnie skacze dwukrotnie, nie? Ale no.
A, bo to jest pewnie ten ultra i on może.
Cóż.
Albo nie wiem w sumie. Nie, nie może.
Nie wiem, wiesz co?
Jest was już tylko czterech, ale myślę, że powinniście dać sobie radę, bo ten boss jakiś mocny nie jest.
No zobaczymy. O, okej, jestem. I teraz tak, a ta wełna będzie jakoś super widoczna, czy nie? Mam go zabijać?
Tak.
Tak, no tak.
Czy... O.
O, uważaj, bo on rzuca TNT.
Dobra. Czerwona?
Czerwona, czerwona.
Czerwony, stań na czerwonym.
Okej, widzę.
Strzelaj z jego z łuku, jak ten stoisz.
No, dobry pomysł. Ale nie mogę coś.
Ogólnie później ogólnie bałwany jeszcze będą wychodziły.
Uważaj, TNT się już, sitr0x.
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Dobra, uciekam.
Wrzuci go w to TNT, co tam, nie?
Kurde, właśnie te bałwany teraz.
Ogólnie kościotrupy teraz wyszły też, na żółtą.
Żółta, żółta, sitr0x.
O fuck. Jest! Jaki fort!
U mnie to jakby spada już, nie?
W ogóle mówcie mi, jak to będzie, bo...
No ja ci mówię od razu, jak wyskakuje, bo nam
No spoko,
Dobra, okej.
to weku też wyskakuje.
spoko.
A to później coraz szybciej znika, czy...
Zielony.
Zielona, dobra, jestem.
Zielona.
Nie, chyba.
On już zaraz padnie. I padł.
O!
Padł?
Zginął?
Nice, no.
Tak.
Wygraliśmy to?
Tak, tylko teraz jeszcze nie skakuj.
Jest! Czekaj, czekaj.
Musisz
Widzę.
Leć po prezenty.
dojść tutaj do końca i zebrać te dwa prezenty.
Dobra, okej. A, kurde, zbiorą je za mnie. Uwaga, uwaga, uwaga!
No,
Dobra? I teraz wbijasz tutaj.
Jest!
udało mu się.
I wygraliśmy.
Jest! O, cóż, moi drodzy, kurde, muszę wam powiedzieć, że nie spodziewałem się, że ta minigrka będzie taka fajna.
Jeszcze możesz sobie wskoczyć tutaj do tej wioski.
Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Ja lecę teraz Teraz lecę...
Skocz tam w dół, sitr0x.
Co?
<laughs> Nic, tam można było skoczyć w dół i tam było takie miasto fajne.
A, to już nie wiedziałem. Patrzcie, jeszcze jestem w ziemi, kurde, wy też, czy nie? O, już mi się udało z niej wyjść.
Nie, bo to sobie buguje, dobra.
Także cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, kliknijcie łapkę w górę. Ja teraz będę pewnie siedział jeszcze dosyć długo to montował dla was. Trudno, poświęcę się, mogę nie spać, żebyście mieli ten odcinek. Został nam jeden dzień do świąt i jutro, jak wiecie, Wigilia, także mam nadzieję, że miło i przyjemnie ją spędzicie. Ja staram się wrzucać te filmiki codziennie, jak na razie mi się udało. 4 filmy wrzucałem regularnie co jeden dzień, także jest dobrze. Zobaczymy, czy do końca tej świątecznej przerwy mi się uda tą systematyczność utrzymać, ale tak czy inaczej ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Dzięki Pierog i Hades, że byliście.
No, papa, oczywiście.
Fajnie, że tutaj tak pokierowaliście.
No, papa.
My wam życzymy wesołych świąt, trzymajcie się i do zobaczenia.